Witam wszystkich. Dzisiaj postanowiłem zamontować na swojej szklarni taką matę cieniującą. Jest to taka siatka o wymiarach pięć metrów na cztery. Tak ją zamontowałem. Ona ma tam sześćdziesiąt procent przepuszczalność światła. O, zobaczcie. Tutaj na dole przepuściłem taką żyłkę, żeby mi tutaj równo ładnie dolegało. A tutaj podłożyłem pod tą taśmę dociskową na całej długości z jednej strony, jak i, jak i z drugiej. O, ładnie, ładnie mi dociska i nie będzie mi podwiewać, jak będzie wiało. A tutaj teraz akurat dopompowuję wody do zbiornika. Zaraz wam pokażę. A. I leci. A tak to wyglądają moje pomidory w sezonie drugim. Na razie rosną. Coś tam, coś nie coś już jest. A teraz sprawdzimy, jaka jest temperatura i wilgotność. trzydzieści trzy stopnie jest temperatura i trzydzieści jeden procent jest wilgotność. No, siatkę założyłem dosłownie tam dziesięć minut temu. Także zobaczymy, jaka będzie, jakie będą efekty. Chociaż dzisiaj i tak wiatru nie ma za bardzo. To, to tutaj nie wiem, czy będzie szybka różnica w tym temacie. A tak to wygląda. Cała szklarenka od góry zasłonięta. Od dołu to tam jest po dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów niezasłonięte. Bo nie było potrzeby. O. Podobno siatka taka cieniująca powoduje wzrost plonów nawet o dwadzieścia procent. Zobaczymy. Nie powinno przegrzewać szklarni i powinno wszystko ładnie rosnąć. Także taka siatka kosztowała mnie tam chyba sześćdziesiąt złotych. Kupiłem ją tam na portalu internetowym. Montaż, no to wiadomo, to tam banalnie proste. Odkręcałem, tylko te śruby podłożyłem. Ładnie się trzyma. Także dzięki i na razie, hej.